Dzień dobry moi drodzy. Wtorek, szóstego maja. Dochodzi godzina dziewiąta. Wczoraj postanowiłem usunąć jeszcze jedną taką drobną usterkę yy, przy mojej M Z-cie. Wiem, niektórzy pewnie powiedzą, że wiecznie coś naprawia zamiast jeździć. Ale miałem tutaj przy niej taki mały problem. Nawet ostatnio jak byliśmy na zlocie w Licheniu, to jeden z motocyklistów mi zwrócił na to uwagę i stwierdziłem, że nie ma co czekać do zimy, muszę to naprawić teraz. A mianowicie silnik przy mojej M Z-cie, nie wiem, kamera tego nie odda, bo widzę, że to w obiektywie, że tego to nie oddaje, jest po prostu przestawiony o trzy, cztery, nie, gdzieś jakieś trzy centymetry w stronę tutaj ten zębatki zdawczej. No to jest oczywiście naturalne, że będzie go ciągło w tamtą stronę, tak? No i cóż, wczoraj popuściłem sobie już tutaj koło, żeby mi łańcuch nie ciągnął silnika. No i doszłem tutaj do tego, co tutaj jest. Po prostu jest tutaj troszeczkę, na tych otworach było trochę tutaj przestawione i wystarczy, że silnik tutaj go przyciągnę. O, teraz mi tutaj się guma zapiera. Aha, bo tam na dole włożyłem jeszcze śrubę. I wystarczy, że ten silnik, widzicie, troszeczkę go tutaj... O, teraz będzie to widać. O, tak jest. A ja muszę go troszeczkę tutaj przyciągnąć, skręcić i jest wszystko w porządku. Z tym, że wszystko by było bardzo prosto, łatwo, pięknie naprawić. Wydech oczywiście też tam popuściłem z tego mocowania tutaj, żeby to wszystko mieć luźne, tak? No i podczas przykręcania niestety, ale zerwałem jedną ze śrub. Górna elegancko mi trzymała, a jak, jak, ja jak to ja zawsze chcę przykręcić, żeby było, żeby było porządnie, no i trochę przesadziłem. Grubość tutaj tych blach, yy, które mocują silnik, to mam cztery milimetry, bo wiem też tutaj właśnie Tomek mi mówił, że mm, z tymi blachami też jest problem, bo niektórzy montują je za cienkie te blachy yy, i po prostu one się wyginają, tak? Że jak ktoś załóżmy M Z-ą tam idzie na koło, czy dosyć ostro nią jeździ, no to po prostu to tutaj takie siły działają, że można to pogiąć. <clears throat> Ja na szczęście, no nawet sam Tomek mówi, ty tam tak nie palmujesz, nie, nie stawiasz ją na koło, nie wariujesz, to tam nie będzie z tym problemu. Ale po prostu podczas montażu tutaj Yy, Krzysiek nie zwrócił do końca na to uwagę może, czy, czy nie wiem, no ja też na to nie zwróciłem uwagi, dopiero jak ktoś mi zwrócił uwagę i no to tak jest, wszystkiego się nie wychwyci. Jeszcze całą obsraną mam ją od robali z tego, jak byliśmy w tym sicienku, muszę ją trochę zaraz wyczyścić, bo w niedzielę chcę jechać do... Tu jest blisko mnie, w niedzielę jest zlot motocyklowy, motocykli i pojazdów we Wągrowcu. Także no, będę musiał najprawdopodobniej troszeczkę wysunąć silnik, chociaż nie wiem, czy jak nie ściągnę, czy jak nie ściągnę e, łańcucha i tej dolnej osłony łańcucha, czy nie dojdę po prostu do tej śruby, bo ta dolna śruba mi się zerwała. I teraz tak. E, nie będą już oryginalne śruby, bo widzicie jak to jest. Ja troszeczkę za mocno przykręciłem, tutaj przy tej oryginalnej śrubie ten gwint już też nie jest taki jak jest. Także montowanie tych oryginalnych śrub, dawanie ich do ocynku i ponowny montaż do motocykla, no nie wiem, no moim zdaniem to chyba nie jest do końca dobry pomysł, bo te śruby przez te wszystkie lata, one już po prostu mogą być zmęczone. No i tyle, tak? Ale to już tam jest każdego indywidualna kwestia. Mi jakoś tak strasznie na tych eskach nie zależy, tym bardziej, że tutaj wszędzie już tak tych esek nie mam. Także pojechałem wczoraj i kupiłem yy, śruby z nierdzewki. Łebki tutaj już ładnie, yy, tak na papierze ładnie zeszlifowałem. I po prostu w takiej samej długości będą zamontowane śruby z nierdzewki. Tam na końcu potem gwinty ładnie poprawię gwintownikiem i, i w taki sposób zamierzam to zrobić. I mam nadzieję, że mi się to uda zrobić w ten sposób, że tutaj jak ściągnę tą gumę, to dojdę, to dojdę do tej śruby. I mam tutaj, pożyczyłem sobie z pracy e, taką szlifiereczkę, założę tutaj tarcz i mam nadzieję, że za pomocą tej tarczki uda mi się, i za pomocą takiej tarczki uda mi się tam gdzieś zrobić nacięcie trochę na tej śrubie i płaskim śrubokrętem ją wykręcić. No ale to muszę tutaj rozebrać i rozpiąć łańcuch, wtedy będę coś więcej wiedział, czy to mi się uda tutaj w ten sposób zrobić. No i narobiłem sobie roboty. No ale cóż, no teraz już i tak i tak trzeba to zrobić. Myślałem, że ściągnę tutaj te osłony i że tutaj jakoś dojdę do tego. No ale tutaj są przecież te mocowania yy, osłon. No i nie ma szans. Muszę... Yy, ściągam fajkę, odkręcam tutaj to na amortyzatorze. Gaźnik zostaje na motocyklu, odkręcam od cylindra i z całym wydechem postaram się po prostu to odsunąć yy, na lewarku do przodu i, i tutaj muszę tutaj dostać się do tej śruby i spróbuję jakoś ją wydobyć. Także połączymy się, jak będę miał już tutaj silnik odsunięty. A ten filc, który tutaj mam, widzicie, tak zamontowany, to go po prostu założyłem jak, wiecie, no tu już jest się temperatura, się temperatura tutaj pewnie trochę robi, żeby mi ten smar płynny po prostu nie wylatywał. Zastosowałem sobie po prostu taki filc i widzę, że już można go wymienić. I co jakiś czas po prostu go wymienię. A łańcuch tak przesmaruję, tam nie wiem, co pięćset kilometrów. Całego go przesmaruję, później wam pokażę jakim tawotem. Chciałoby się powiedzieć, o Jezus Maria, zdarzyła się awaria. A to wszystko za sprawą urwanej jednej śruby. No i tak, mam to tutaj już yy, wyciągnięte. Tak wstępnie, moi drodzy, bo śruba się tak urwała. Zobaczcie. Tak się urwała, że to się tutaj trzyma. Górę już mam wszystko luźną. Wziąłem to po prostu sobie tutaj wszystko na razie tak na bok. Ale widzę, że jeszcze muszę ten podnóżek tutaj odkręcić, żeby tutaj nie porysować zaraz wszystkiego. Wydechu, wydechu nie odkręcałem z tego względu, że mam już tutaj uszczelnione w końcu to z tym cylindrem. I po prostu nie chciałem, nie chciałem tego ruszać, dlatego tak wziąłem wszystko na bok, bo myślałem, że jakoś tutaj to, to pójdzie. Ale summa summarum cały czas mi to stawia opory, muszę wykręcić tutaj tą te nóżki od kierowcy. No i wtedy spróbować jakoś to tam, nie wiem, od dołu brzeszczotem czy bożką jakoś wyciąć, bo inaczej to tego no nie wyciągnę w życiu. Jakoś muszę tutaj to wyciąć i wtedy dopiero wydobyć ten gwint, przegwintować i wszystko poskładać z powrotem. Kurczę, kupa roboty. I tak pokrótce, moi drodzy, to już godzina minęła, jak tutaj walczę. Teraz widzicie, jak to wygląda? Tamta śruba tak została. Tak została, że nie ma możliwości, żeby ją wykręcić. Ja tu po prostu się łudziłem, że jakoś to się uda, ale... No ale się nie uda. I trzeba będzie ją tutaj po prostu wyciąć i wtedy ją wykręcić. Ojejku. Ja to do rozbierania to jestem złoty chłopak. Ale złożyć to... No, ale jak się rozebrało, to i się złoży. No i tak jak mówiłem, udało się śrubkę obciąć. Teraz mi pozostało tylko ją wykręcić. Mamy już tu gwintownik yy, przyszykowany i, i wyczyścimy zaraz sobie tutaj to wszystko. Bierzemy się za montaż. Mam już pewne postępy. Ośkę mam już tutaj wstępnie założoną, yy, na razie delikatnie skręcone. Teraz wrzucam silnik.
Wrzucam w silnik tutaj, skręcam wahacz i wtedy przykręcę tutaj do mocowania i tutaj do, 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 do ramy, do głowicy ten amortyzator, ustawiam wszystko i, i skręcam. Także za chwilę się połączymy, jak już będę miał wszystko złożone. I pomału, pomału zbliżamy się ku końcowi. Tu jeszcze muszę tą sprężynę naciągnąć, założyć. Ośkę skręcić, tylko muszę iść po żabkę, bo tutaj nie mam drugiego takiego klucza. Także teraz przykręcam na festę ośkę i wtedy tutaj ustawię w linii silnik. No i na koniec tutaj co? Amortyzator, gaźnik, łańcuch i, i będzie po robocie. I moja maszynka ogarnięta. Silnik ustawiony, łańcuch naciągnięty. Patrz, a jeszcze gaźnik mi został do przykręcenia. No faktycznie, teraz spojrzałem. Jeszcze gaźnik muszę przykręcić. I tak, co do łańcucha, ja to właśnie zapinam zawsze w ten sposób, że tu musi być dwa trzy, dwa trzy centymetry luzu. Tutaj się sprawdza łańcuch, czy jest odpowiednio naciągnięty. Nie, że tutaj nie ma luzu, tylko tutaj w tym miejscu. On musi sobie tutaj e, swobodnie pracować, bo inaczej będzie nam wycierał gumę i co gorsza będzie tutaj łupał po aluminium. Także tak ja, ja tak robię. Piszcie, jakie wy macie może na to sposoby. Może ktoś coś zawsze podpowie. Jak ja to zawsze mówię, nikt nie jest zawsze alfą i omegą i, i nie wie wszystkiego. Łańcuch, jak widzicie, ładnie posmarowałem. Jest ładnie posmarowany. To, że tutaj jest syf, to, to tak zawsze. Tak zawsze było i tak zawsze będzie. Czysto to tutaj jest tylko, że tak powiem, jak to się wszystko umyje, a jak się smaruje tym łańcuchem, to się tutaj wszystko zawsze trochę ubrudzi. No i ja mam tutaj właśnie taki filc na dole. Jeszcze trochę może on być, potem się go znowu wymieni. I, smaru-, i smaruję to takim tawotem, to jest Kluber B E M czterdzieści jeden trzydzieści dwa. Yy, smaruję tylko i wyłącznie z tego względu takim tawotem. Sprawdzałem jego cenę, możecie sobie sprawdzić, ile takie coś kosztuje. Yy, ja to dostałem od znajomego i dlatego po prostu takim tawotem smaruję. Jest to bardzo dobry tawot, nie chlapie, nie, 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 że tak powiem, nie, nie oblatuje to z łańcucha, tylko ładnie się go, ładnie się go trzyma, tak? No i tyle. Przykręcam tutaj pokrywę i jeszcze zaraz ją na chwilkę odpalimy. I wszystko poskręcane. Ostatnio nawet kolega Michał mi mówił, że ja moją odpalam bez ssania, bez niczego. Także Michał, specjalnie dla ciebie dzisiaj. Zobaczymy, czy żmija też tak ładnie odpali. Od pierwszego pójdzie.
No, elegancko. Zawsze jak jest zimna, to ma troszeczkę wyższe obroty. Dzisiaj już jazdy próbnej nie będzie, bo muszę się lecieć do domu, strugać ziemniaczki na drugą zmianę. Także moi drodzy, yy, zapraszam Was do Wągrowca, bo w Wągrowcu teraz w niedzielę będzie yy, zlot motocykli i pojazdów zabytkowych. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.